15 kwietnia 2015 roku w Galerii Uniwersyteckiej odbył się uroczysty wernisaż wystawy doktorantów Instytutu Sztuk Pięknych pod tytułem 100 metrów kwadratowych. Wystawa obejmuje pracę 8 studentów pierwszego, drugiego i trzeciego roku kierunku Sztuki Piękne Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach: Artura Bartkiewicza, Pauliny Domagały, Lucyny Gozdek, Bartka Jarmolińskiego, Karoliny Magdaleny Kozieł, Iwony Stachury, Rafała Urbańskiego i Joanny Zak. Ekspozycja swoim tytułem nawiązuje do wystawy 15 metrów kwadratowych powstałej w Galerii XS Instytutu Sztuk Pięknych w styczniu 2014 roku. Wśród prezentowanych dzieł znajdują się obrazy, fotografie, instalacja szklana oraz elementy sztuki intermedialnej, które wzbogacają tradycyjne sposoby przekazywania informacji i jej odbioru. Ciekawym fragmentem wystawy są dwa obrazy z umieszczonymi kodami QR, możliwymi do odczytania dzięki właściwej aplikacji w telefonie. Ponadto wystawie towarzyszy projekcja nawiązująca do jednego z obrazów uczestniczki wystawy. Na uroczystość przybył jego magnificencja rektor, profesor zwyczajny doktor habilitowany Jacek Semaniak. Wernisaż spotkał się z dużym zainteresowaniem ze strony kadry pedagogicznej Kieleckiego Instytutu Sztuk Pięknych. Wystawa powstała dzięki wsparciu profesora Jana Walaska, na co dzień związanego z Instytutem Sztuk Pięknych Uniwersytetu Jana Kochanowskiego. Funkcję koordynatora objął Artur Bartkiewicz, obecny doktorant na kierunku Sztuki Piękne, a zarazem kurator wystawy 100 metrów kwadratowych.